Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z PHP. No i żeby zacząć w ogóle myślenie o PHP, będziemy potrzebowali czegoś do pisania kodu. W moim wypadku będę sobie używał Notepada++. Do tego oczywiście jakąś przeglądarkę. Można nawet dwie, jeżeli ktoś będzie chciał sobie sprawdzać wygląd. Polecam Microsofta, tak. Mozilla Firefoxa i Chroma oczywiście, ponieważ są to dwie najpopularniejsze. I do tego jakiś emulator serwera. Sam korzystam z VertrigoServ. Z takich innych popularniejszych to jeszcze jest na przykład XAMPP, też gotowa paczka. Ale najważniejsze jest to, coś mi tutaj piszczy, Chrome, nie wiem co. Najważniejsze jest to, żeby po prostu był ten emulator. Jeżeli mamy już emulator serwera, no to możemy sobie, wiadomo, serwer stopować, startować, ale najważniejsze jest to, żebyśmy posiadali jakieś pliki. Ja sobie teraz pozwolę tutaj na drugim monitorze na szybko ogarnąć, żebym ten folder www miał w miarę pusty. Ok, wrzuciłem sobie do jakiegoś folderu stare wszystkie swoje zapisy. No i tak jakbyśmy chcieli zacząć, to właściwie mamy tutaj pusty plik i oczywiście zaczynamy od stworzenia jakiegokolwiek pliku. Plik możemy sobie od razu zapisać. Zapiszmy sobie jako OK, więc jesteśmy w folderze Vertrigo. Przepraszam za cięcie, ale nie wiedziałem, że tutaj będą takie rzeczy się działy. No i następnie zapisujemy sobie plik jako indeks z rozszerzeniem PHP. OK, zapisujemy indeks PHP. Na razie nic ciekawego się tutaj nie wydarzy, poza tym, że pojawił nam się plik faktycznie z informacją, że jest PHP, natomiast rozmiar jego jest 0. W jaki sposób zapełnić rozmiar pliku PHP, to musimy postawić deklarację języka, czyli o takie coś i właśnie w tych znacznikach zapisać sobie PHP. To jest bodajże w taki sposób najprościej to zdeklarować. Tak myślę. No i Teraz pierwszą rzecz, jaką byśmy chcieli sobie wyświetlić, to oczywiście tradycyjne witaj. Do wyświetlania będziemy używali funkcji echo najczęściej, no i oczywiście jakiś napis witaj. Ważna rzecz, musimy kończyć średnikiem, natomiast jeżeli chcemy wyświetlać teksty, to powinniśmy je ująć w apostrofach, czyli pojedynczych cudzysłowiach lub w pełnym cudzysłowie podwójnym. Ok, to tyle, co chodzi o podstawy. Teraz przejdźmy sobie na naszą stronę. Nasza strona oczywiście jest pod adresem lokalnym 127.0.0.1. Nie wiem, czy jakby tu się wpisało localhost, ale nie, to chyba wtedy w Google nam wyszuka, jeżeli byśmy wpisali z odpowiednim portem i tak dalej. No bynajmniej Vertrigo jest skonfigurowane tak, że przez 127.0.0.1 jest prościej. No i mamy tutaj napis witaj, czyli coś, co żeśmy sobie sami skonfigurowali. Co ważne, też na drugiej przeglądarce dostaniemy dokładnie to samo, czyli nic poza napisem witaj i wiemy, że to witaj pochodzi z tego pliku. Ok, dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie troszeczkę szerzej o zmiennych, więc przejdę sobie może nad tą linię echo, zrobię następną i w PHP do deklaracji zmiennych używamy symbolu dolara. Dolar, nazwa zmiennej. Taka jest składnia. Jak widzicie, tutaj coś nie do końca się koloruje, natomiast jeżeli nazwę weźmiemy słowną, niech to będzie na przykład dzień, bez znaków polskich, no to już nie mamy tu żółtego koloru. Wszystko dlatego, że nazwa powinna się zaczynać od litery. Jeżeli się nie zaczyna od litery, tylko od jakiejś cyfry, to wtedy PHP wyrzuci nam błąd. Dzień niech na przykład będzie to poniedziałek. I spróbujmy takie coś zapisać. Celowo jest tutaj błąd jeden i sprawdźmy sobie. No i mamy błąd składniowy, czyli tak zwany po angielsku syntax error. W linii trzeciej, co tam się stało? Unexpected echo. No i od razu analiza błędów, czyli coś, co programista lubi najbardziej. Trzecia linia, mamy echo i to echo się nie powinno pojawić, bo jest takie nieoczekiwane. Dlaczego jest nieoczekiwane? No przez to, że zjedliśmy tutaj średnik. Jak mówiłem, to był błąd celowy. Ok, gdy deklarujemy jakąś zmienną, nie pojawi nam się ona, dopóki jej sobie sami nie wypiszemy. Zróbmy sobie echo. Zmienna dzień, oczywiście ze średnikiem. Mamy poniedziałek, witaj. Żeby to jakoś rozseparować, to można by było tu dodać tutaj znacznik nowej linii. Oczywiście z racji tego, że wszystko jest wyświetlane w HTML-u, możemy to zapisać w ten sposób.
Zadziała. Natomiast jeżeli się nie mylę, to moglibyśmy też to zapisać. A nie, tutaj nie. No dobra. Nieważne w takim razie. W tych specjalnych apostrofach być może by się to dało, ale nie wiem, jak to zrobić. No ale ten temat specjalnych apostrofów zostawimy sobie wtedy, gdy one będą jakoś naprawdę konieczne. Na razie przy... O, chyba mi się udało w końcu. Spróbuję tego new line'a wstawić w ten sposób. I zobaczę sam z ciekawości, czy mam rację. To zostało coś tam wstawione, ale niekoniecznie dobrze zinterpretowane. Prawdopodobnie. No dobra. Ale to tak odbiegając od tematu. Zostańmy przy temacie zmiennych. No więc przy zmiennych ta zmienna poniedziałek to jest oczywiście zmienna typu string, czyli ciąg znakowy, co przewija się w bardzo wielu językach programowania, więc chyba nie muszę tłumaczyć, o co chodzi. Dodajmy sobie następny na przykład numer dnia. I też co ważne, nie możemy pisać czegoś takiego, bo też jak widzicie coś nawet nam źle koloruje, ale coś takiego już jak najbardziej. Numer dnia niech będzie pierwszy i zróbmy sobie też iko z numer dnia. I to dla osób, dla których ważne jest to, że to nie jest string. PHP to przyjmie, PHP to wyświetli tak jak stringa, mimo tego, że to jest tak naprawdę zmienna numeryczna. W jaki sposób sprawdzić sobie, czy to jest faktycznie zmienna numeryczna, czy nie. Jestem ciekaw, czy printr nam to wyświetli. Hop. Printr nam tego nie wyświetlił. To może var_dump, bo też jest coś takiego do badania zmiennych, ale to bardziej się przydaje w tablicach. Var_dump tylko podaje źródło. Ok, czyli niekoniecznie nam to się przyda, ale to też są dwie funkcje do wyświetlania. Jedna, jak widzicie, pokazuje źródło, natomiast druga jest o tyle ciekawa, że w momencie, gdy zdefiniujemy sobie jakąś tablicę, no to właśnie przejdźmy do definiowania tablicy. Niech to będzie tydzień.
Taki, myślę, bardzo edukacyjny przykład. Niech będzie zawierał nazwy, czy raczej skrócone nazwy dni tygodnia. Środa, czwartek, piątek. Oczywiście mamy też w sobotę, w której się nie powinno pracować, i niedzielę, w którą już totalnie nie pracujemy. Ok, usuńmy sobie to witaj i zostawmy tylko wyświetlanie tygodnia i zobaczymy, co nam teraz zrobi przeglądarka. No właśnie, notice array to string conversion. Nie da rady tego skonwertować. Jeszcze jestem ciekaw, czy przyjmie nam coś takiego, co ludzie z zapleczem JS-owym mogliby próbować zrobić. Nie przyjmie też <laughs> unexpected call, ponieważ w PHP w ogóle inaczej funkcjonuje programowanie obiektowe, czy też zapis programowania obiektowego. Jeżeli już, to mogłaby istnieć jakaś funkcja, ale tym się na razie nie będziemy zajmować. Zamiast tego, aby podświetlić sobie, wyświetlić zawartość tablicy, użyjemy wcześniej próbującego użyć się printera. No i printer nam ładnie wyświetlił zawartość tablicy, bo mamy tutaj nasze dane, które sami wpisaliśmy. Natomiast te cyferki, które są tutaj, to są to kolejne elementy tablicy, czyli są w jakiś sposób poindeksowane, który jest pierwszy i ostatni. No i to są właśnie te indeksy sczytane z tablicy. Czyli moglibyśmy sobie to przyjąć, że to jest sygnalizacja, że to jest wiersz zerowy i w tym wierszu mamy nazwę poniedziałek. Wiersz, kolumna. Nie jesteśmy w dwóch wymiarach, więc możemy to chyba używać naprzemiennie. Ja raczej jestem przyzwyczajony, że tablica ma więcej wierszy niż kolumn, no bo po co inaczej? No dobra, nie robię tutaj dygresji. Ok, to by było na tyle, co byśmy chcieli tutaj osiągnąć. Jeszcze a propos właśnie zmiennych i wyświetlania tych zmiennych, to być może chcielibyśmy sobie wyświetlić trzeci dzień tygodnia. No właśnie, czy to nam pokaże środę? No, nie pokaże nam środy z racji tego, co mieliśmy tutaj, ponieważ środa jest jako druga, no to licząc w kolejności, wiadomo, że zawsze programista odejmie jeden, żeby wyjść na całość, więc tak wyświetli nam się środa. Sprawdźmy, jest środa. Jeżeli byśmy chcieli, żeby tutaj faktycznie środa była jako trzecia, no wystarczy pusty obiekt wstawić na pozycję zerową. I no właśnie, musi to być pusty obiekt.
Tadam! Pusty obiekt albo pusty string. No właśnie. Także tak byśmy mieli tutaj środę, bo tak jak mówiłem, to nie są czary, teraz będzie czwartek, jeżeli tego czegoś nie ma. I wydaje mi się, że to by było na tyle, co chodzi o zmienne. W następnej lekcji zajmiemy się operatorami, także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia za niedługo.